Widzicie te palmy? Widzicie? Widzicie? Chcę wam dzisiaj pokazać e, troszeczkę smaczków e, pracy e, kierowcy busa. Przepraszam, za zasłonę poszedłem. Zobaczcie, to jest taka aleja. To jest Genua. Po włosku Genowa. E, zobaczcie sobie tu. Przejdziemy zaraz <clears throat> bliżej plaży. Tu są remonty, wiecie, ale to nie ma problemu. Zobacz, idę. Pójdziecie tak jak ja teraz, czekajcie, o. Tak, tutaj remontują. Patrzcie tę architekturę piękną. Trafiło mi się stanąć na parkingu pod Eurospinem. To taki, taki słabszy trochę od Lidla sklepik. E, dość popularny tutaj w tych rejonach. W Chorwacji też jest Eurospin, w Słowenii. O, karuzela. Są tu sklepiki, mam zamiar kupić pamiątkę, ale... A widzicie, chciałem tu na parking wjechać, ale jest zakaz. Dobra, pójdziemy sobie tutaj. Zobaczcie. O. Plaża oczywiście kamienna, bo jak żeby inna, tylko ewentualnie gdzieś widziałem na prywatnej plaży we Francji. Na Lazurowym Wybrzeżu widziałem usypane piaskiem. Zobaczcie, tam jakaś port przeładunkowy. Zobaczcie. Ludzie, kafejka. A ja zaraz mam zamiar poszukać tutaj plaży większej niż ta malutka, ale to za chwilę. Mam zamiar się wykąpać, więc spokojnie. Także moi drodzy, pójdziemy sobie tutaj w te kamienie zobaczyć, prawda? Zobaczcie, palmy. O, to są właśnie smaczki pracy kierowcy busa. Dlaczego tu się znalazłem? Ano, miałem transport z e, kawałek tam chyba z osiemdziesiąt kilometrów za Rzymem na południe.
W sobotę tu do dziesiątej rano musiałem rozładować. I mam jeszcze dwieście kilometrów podjazdu, gdzie będę w poniedziałek ładował, więc sobie pomyślałem, że dzisiaj spędzę noc w Genui. No i Kowaszy ucieszę, żebyście sobie to wszystko obejrzeli. Pan łowi ryby, zobaczcie. Będą ryby. Patrzcie, jaka ta woda jest fajna, krystaliczna, zobaczcie. Malutkie rybki są. Genua, kochani, widziana z takiego pomostu, jak tu, o, z takiego betonowego z kamieniami. A wam tutaj pokażę. Tak, moi drodzy, Genua. <clears throat> Pisane przez V, Genowa. Oryginalnie. Siedzę sobie na takim murku, takim pirsie. To jest pirs e, obsypany kamieniami, chyba falochron z tego jest zrobiony. No dobrze, no to co mogę powiedzieć? E, śliczne miasteczko, tak jak się patrzy. Oczywiście jak wszystko we Włoszech, brudno, brudno. Chociaż widziałem, że tutaj gdzieś coś jeździ, czyści, ale Włosi nie mają w sobie tego, żeby e, wrzucić do śmietnika. Znaczy są śmietniki, ale z reguły wszystko leży koło śmietników. Jakoś tak rzucić tu, rzucić tam. E, to widać w większości miast włoskich, chociaż e, w pewnych miejscach jest pilnowana czystość, no ale niestety to są Włosi. Także tak, Genua, przepiękne miasto. E, to jest chyba początek, e, początek e, <clears throat> Lazurowego wybrzeża, chociaż e, wiem, że na pewno, bo kilkadziesiąt kilometrów w tamtą stronę jest już e, Sanremo i Sanremo to na pewno jest lazurowe wybrzeże, ale to jest to samo wybrzeże, więc czy jest, czy nie jest, powiedzmy, że jest lazurowe. E, jaka jest w tej chwili temperatura? No tak na słońcu to przypuszczam z trzydzieści pięć albo i więcej. E, później sprawdzę, to wam e, wkleję e, fotę. Były małe chmurki takie, że słońce lekko się chowało, ale jest ok. Woda. Woda jest tutaj zimniejsza niż w Adriatyku, bo tutaj jest bardziej już chyba y, otwarte morze. Adriatyk jest taki zamknięty pomiędzy y, tym pantoflem włoskim a Chorwacją. To jest taka zatoka, to właściwie to, to morze Jest e, cieplejsze i nie ma tam wpływów e, zimnych prądów jak, jak u nas e, w Bałtyku, który jest e, blis, e, jakby połączony z Morzem Północnym. Więc e, tutaj jest zupełnie inna śpiewka, jeszcze do tego dochodzi, tam czterdzieści parę stopni było, jak wam mówiłem, w słońcu, więc ta woda jest jak zupa, ale jest czyściusieńka, krystaliczna. To, że jak zupa, znaczy, że gorąca, jak dla nas. E, Tutaj woda ma, ja przypuszczam teraz na razie jakieś osiemnaście dziewiętnaście stopni. No dla nas to jest normalna temperatura, ale mam porównanie, więc mówię, że jest zimniejsza. Pracując w takiej firmie jak ja, można sobie dopasować. Wiadomo, ktoś zaraz powie, jesteś w pracy, tak, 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 masz płacone, tak, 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 ale e, przepraszam, no to co, mam siedzieć w samochodzie? Hmm? Mam siedzieć w samochodzie, bo pracuję? Mogę sobie wyjść przecież. E, mam wszystko zrobione, ogarnięte, samochód posprzątany, więc co ja mam robić? siedemset metrów do plaży? No, no to przecież idiota by tylko został w samochodzie albo chory na coś. Może niekoniecznie na głowę, chociaż. Także wiecie, to jest taka teoria. Zawsze można sobie spróbować dopasować, jeżdżąc troszeczkę, to już mniej więcej wiecie co i jak. Ja tutaj sobie znalazłem e, ten parking Eurospina. Ja zawsze sobie odpalam to w Google'ach, żadna reklama, i sobie odpalam mapę satelitarną i widzę, czy pod danym sklepem jest parking, czy to jest gdzieś, w, gdzieś tak umieszczony między domami w budynku. Tam już nie biorę. Jak jest otwarty parking, tak, bo tu z reguły nie wjadę tym moim trzy i pół tonowcem, więc, więc, <clears throat> więc już takich rzeczy nie, nie tego. I z reguły patrzę też, czy nie ma szlabanu albo bramy. Chociaż we Włoszech sklepy są czynne w niedzielę, brawo Włosi. Popatrzcie, oni są bardzo katolicy i mają, mogą, można? Można to pogodzić. Oni wiedzą, no właśnie, mamona. Eee, no więc jeżeli są sklepy otwarte w niedzielę, no to czy jest szlaban, czy nie ma, to mnie nie boli. Jedynie to może być to, że mogą mnie z tego wypędzić, tak? Ale do tej pory przez te trzy lata, jak jeżdżę, bo piętnastego już minie, czy szesnastego wyjechałem, to minie już trzy lata. Raz do tej pory powiedziano, że muszę odjechać z parkingu, ale to było tylko dlatego, że w nocy tam nie wolno było stać i tyle. A przecież stałem już na netto, gdzie szlaban zamknęli, o, o szóstej rano go otworzyli i sobie o siódmej wyjechałem, także nie było problemu.
No wracając do tematu, to po prostu szukam sobie najbliżej parkingu yy, takiego i sobie idę do tego sklepu, potrzebne zakupy robię, a jak nie, to jakiś coś napój czy coś, bo są też drogie sklepy, ten Eurospin nie jest najtańszy, chociaż Włoch, Włochy całe są droższe od Niemiec. No i sobie idę. Dlaczego nie? Kto, kto mi zabroni? No powiedzcie, no jakby mi szef zabronił, to już mnie w tej firmie nie było. Jeszcze raz wam pokazuję te piękne widoki. O. Trochę się wykąpię, dziś jakąś pamiątkę kupię. Mam już takie trzy duże z Actiona tablice <laughs> magnetycznej. Dwie, przepraszam, trzecią będę kupował. O tak, chciałem powiedzieć. I, i zobaczcie. Pamiątka z Genui. No, takie, to, to różne są, przecież dwa euro, słuchajcie. Włosi y, biją rekordy, bo wszędzie są po trzy i pół, cztery, siedem, nawet widziałem tego typu pamiątki. E, to jest magnetyczna pamiątka oczywiście. E, są różne, też są odlewane z tego takiego dziwnego plastiku, to, to się kruszy. E, różne są. To jest oczywiście tandeta, wiadomo, nie wiadomo, czy robiony w Chinach nawet nie jest. A nie o to chodzi, kupione tutaj i koniec, i o to chodzi. Euro czy dwa w Rzymie po euro. Myślałem, że to tylko wina pandemii. Nie. W Rzymie byłem parę, dwa, trzy, trzy miesiące temu byłem i, i moi drodzy, i, i cisza, i, i euro. W samym centrum Rzymu. Pamiątka euro. Tutaj dwa, no dwa, no bo to inny rodzaj, no, miejsca. Także tak sobie można zrobić. I, i na przykład jak pierwszy raz jechałem do Rzymu, no to znalazłem sobie parking. Na żadnym parkingu nie mogę stanąć, chyba że pod sklepem eee, lub ewentualnie normalnym parkingu, ale jeżeli jest z tyłu ze dwa, dwa, dwa i pół metra miejsca, bo jak sobie dojadę tyłem kołami, to, to zasłaniam z tyłu, zabieram trochę miejsca. Jeżeli takie miejsce jest, to parkuję, jak nie, to na przykład w Rzymie jest taka długa ulica. Po dwóch stronach ulicy są parkingi takie lekko na skos, chodniki i kolejna uliczka taka już yy, dla tych domów po bokach, takie duże domy. I tam, moi drodzy, wjechałem sobie, jednym kołem stanąłem. Mam taką tabliczkę z Belgii, jak mieszkałem, yy, ustawiłem sobie yy, godzinę, o której stanąłem i zostawiłem. I poszedłem sobie do Watykanu wtedy. Jezu, słuchajcie, no coś pięknego widzieliście z zdjęcia zresztą z Watykanu, no to przewspaniała sprawa. Mimo że ja nie jestem, otwarcie przyznaję, jestem agnostykiem. Ale do Watykanu poszedłem popatrzeć na to wszystko. To, to, przepraszam. Jedni się chodzą modlić, drudzy chodzą popatrzeć.
No i, no i tak właśnie spokojnie później, to był weekend, ja przez weekend mam trzy dni, żeby dojechać. Czyli jak wyjeżdżam w piątek, to muszę być w poniedziałek, więc mogę sobie tą trasę podzielić na trzy części i nie ma problemu. Ja sobie właśnie podzieliłem, tylko nie spałem w Rzymie. Wyjechałem, stanąłem na pierwszy parking na autostradzie. Drugi raz jak byłem w Rzymie, to miałem dostawę na jakąś konferencję, tam było kilkadziesiąt tabletów Maca, czwórki czy piątki, już nie wiem teraz. Nie wiem, czy jeszcze piątka nawet jest. No dobra, nieważne, któryś z tych e, iMaców i czy jak oni się tam nazywają, pal ich sześć. I mogłem sobie stanąć na dużym parkingu przed hotelem, bezpiecznie, monitorowane. Toaleta oczywiście dla mnie. Wykupiłem sobie taki bilet na godzinę, kosztował chyba coś półtora euro w takim sklepie tabakierii albo w kiosku. I pojechałem sobie. I aha, wcześniej zarezerwowałem sobie, bo, bo już bym nie trafił. Zarezerwowałem sobie bilet do Koloseum a, i do Forum Romanum. I moi drodzy, do autobusu też miałem jakieś kilkaset metrów. Tam sobie wsiadłem. Na Google'ach miałem pięknie wyrysowaną trasę. W jednym momencie tylko musiałem troszeczkę zredukować i wysiąść wcześniej, bo był maraton, tam biegali ludzie przez Rzym i trzeba było, ale poszedłem, zaliczyłem te trzy największe place, tam gdzie, bo moim celem było zobaczenie miejsc, w którym był y, kręcone Anioły i Demony. No więc, no więc tam poszedłem w te trzy miejsca. Zaliczyłem Koloseum, Forum Romanum, już, mia, już nie miałem siły wejść, wejść tam do Pałacu Nerona. Można, no może następnym razem. Łuki triumfalne wszystkie <laughs> też widziałem. Słuchajcie, i tą widzieliście zdjęcia, tą przepiękną fontannę, taką dużą, dużą, przy któregoś tam papieża ufundowana i wyremontowana chyba przez Benedykta szesnastego. Nie mam pewności, ale przesmaczne lody <laughs> jadłem tam. No i tak to właśnie e, wyglądało. Innym razem, innym razem byłem tu w zeszłym roku w Las na Lazurowym Wybrzeżu. E, kawałeczek, znaczy to jeszcze był teren jakby e, gminy Sanremo, ale też były inne miejscowości, kawałeczek za Sanremo. E, miałem ze sobą rower, zabieram w cieple. No teraz nie wziąłem, po prostu za szybko wszystko. Nie zdążyłem go przygotować po zimie. I znalazłem parking, nie przy Lidlu, kawałeczek za Lidlem, taki po prostu ogólnie dostępny parking pod drzewami w cieniu. Stanąłem sobie, miałem trzy i pół kilometra rowerkiem na plaży, słuchajcie. I byłem tam cztery i pół dnia, bo nieopłacalne, jeżeli jest blisko granicy, to nieopłacalne jest spanie, spanie po francuskiej stronie, bo tam trzeba hotel, bo inaczej jest gruba.
<clears throat> Zbyt wysoka kara jak dla mnie. Znaczy ogólnie według mojej opinii to jest debilizm Francuzów, ale to pomijmy, nie będziemy teraz tutaj polemizować. I jechałem w tam, rozładowałem, załadowałem coś, co miałem koło, yy, jak się to księstwo, nie Monte Carlo, tylko yy, no mniejsza z tym. To koło tego miałem rozładunek, to się cofnąłem znowu do Włoch, znowu spałem, znowu pojechałem, rozładowałem, miałem już towar gdzieś dalej, znowu wróciłem, to spałem, na drugi dzień doładunek jeszcze się cofnąłem, tam takie plaże prywatne były we Francji też nad Lazurowym i już stamtąd sru y, poleciałem. Także byłem cztery bite y, y, dni, y, no i wszystkie z nich spędziłem na plaży po pracy. Y, przyjechałem przecież w sobotę, to dwa dni w ogóle siedziałem, także to są takie, to są takie smaczki, tego nie jesteś w stanie zaplanować, no chyba że masz stałe trasy. Jakbym miał tutaj stałe trasy, to bym pewnie yy, dwa albo trzy razy w miesiącu był na takiej plaży. No co jeszcze mogę wam powiedzieć o takich smaczkach bycia kierowcą busa? Tylko oczywiście to nie jest tak, że przyjeżdżam i mam i muszę. Nie, trzeba, czasami trzeba usiąść, chwilę poświęcić dzień wcześniej, żeby sprawdzić wszystko. Żeby robić to, co teraz ja robię. Widzicie to? Dlatego trzeba, y, trzeba y, troszeczkę planować. To nie jest tak, no przyjadę, co będzie, to będzie. Zdarza się tak, bo nie ma czasu, ale to nie w takich miejscach, e, moi drodzy. No co, gdzie jeszcze takie ciepłe, fajne miejsce, to Koper. W sierpniu już pod koniec sezonu. Koper to jest miejscowość w Słowenii. To tak jak jest ten, jak macie Włochy, jest właśnie Słowenia i Chorwacja. Na, na szczycie po prawej stronie, jak patrzycie na mapę, yy, koło yy, tego pantofla, tam jest miejscowość Koper. Woda cieplusieńka, zupa, ale taka mm, dużo zielska, dużo mułu, znaczy nie mułu, bo tam y, usypane ładnie, ale zamolona troszeczkę woda, ale cieplutka. Cieplutka, bardzo słona, ale cieplutka. Innym razem w Chorwacji to był ten y, dwa tysiące dwudziesty, początek pandemii, ale w lecie trochę odstąpiło, ale ludzi mało. I spałem, ja wiem, kilkanaście metrów od plaży, takiej małej plaży, ale widać, że było już robione, przygotowywane, była wzdłuż plaży była tartanowa ścieżka taka, były już postawione siedzenia, yy, które były jednocześnie yy, panelami słonecznymi, tam sobie mogłem telefon ładować, była przebieralnia, mogłem się przebrać, umyć nawet tam i tak dalej. E, przeprowadzka była w, z Niemczech do, z Niemiec do, <clears throat> mm, znaczy przeprowadzka, dziewczyna sobie kupiła domek gdzieś na górce trzy i pół kilometra, czy dwa i pół kilometra od plaży. No i tam był rozładunek w niedzielę, a ja już tam byłem w piątek wieczorem, słuchajcie, no bo, no bo to już Chorwacja, nie? No to wiadomo. To, to trzeba tam było chyba niecałe osiemset kilometrów, więc dałem radę. Łącznie z kolejką yy, na granicy yy, słoweńsko-chorwackiej.
Eee, I słuchajcie, było przepięknie. Eee, wyjeżdżałem w poniedziałek rano, sobie jeszcze na plaży się wykąpałem, czekałem na zlecenie. Także naprawdę to są, to są prawdziwe, prawdziwe smaczki pracy busiarza. Chociaż nie jest tak kolorowo, nie jest tak fajnie, ale te momenty naprawdę, naprawdę się potrafią przysłużyć i robią robotę. Dobra, zagadałem się, nagadałem się. Pozdrawiam wszystkich z Genui. Eee, powiedzmy, że lazurowe wybrzeże. Nara.